Jest poniedziałek wielkanocny. Bogdan Rymanowski, witam Państwa i zapraszam na wydarzenia. Powrót do obostrzeń
Zawsze mieć na sobie, zakrywać usta i nos taką maską.
i apele o rozsądek.
Od mężczyzny była wyczuwalna woń alkoholu.
Ciężka sytuacja w domach pomocy.
Doświadczenia z osobami zarażonymi żadnego.
Zakaz odwiedzin, zakaz wyjść, zakaz wyjazdów.
Absolutnie nie czujemy się bohaterkami.
Cisza w salach koncertowych. Liczba nowych zachorowań nieznacznie spadła, lecz resort zdrowia apeluje, aby nie wyciągać z tego żadnych pochopnych wniosków. Przez ostatnią dobę przybyło 260 nowych zakażeń, zmarło kolejnych 13 osób. Szczególnie ciężka sytuacja panuje w domach pomocy, gdzie znajdują się osłabieni i schorowani pensjonariusze. Coraz więcej takich placówek musi być objętych kwarantanną. Michał Kwiatkowski.
Wątpliwości to zawsze są, każdy z nas ma rodzinę.
Usłyszeliśmy od pielęgniarki skierowanej przez wojewodę do pracy w Domu Pomocy Społecznej w Drzewicy w Łódzkiem.
Doświadczenia z osobami zarażonymi żadnego.
A
Przekazujemy środki ochrony osobistej, przekazujemy właśnie dodatkowy personel w formule tych skierowań do pracy.
to jednak wciąż mało. W wielu ośrodkach sytuację ratują wolontariusze, bądź jak tu w Bochni, zakonnice.
Absolutnie nie czujemy się bohaterkami. Czujemy się po prostu potrzebne tym ludziom i cieszymy się, że możemy im to dać.
Sytuacja wydaje się opanowana.
Żadna osoba nie gorączkuje, nie ma też żadnych cech duszności, niewydolności krążeniowo-oddechowej.
COVID-19 atakuje jednak kolejne ośrodki pomocy. Ich osłabieni wiekiem i chorobami podopieczni są podatni na